Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale i na kolejnym już odcinku ze Zdrapek Lotto. Dzisiaj mamy czwartek, więc kolejna premiera zdrapki. Tym razem zdrapka za 10 zł. Za 10 zł, a będą to rubiny i szafiry. Rubiny i szafiry. No i ta zdrapeczka się praktycznie niczym nie różni od pozostałych, tylko jest inna szata graficzna i przeczytajmy sobie. Zdrap całe pole gry, jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrywasz przypisaną do niej kwotę. Znajdź symbol. To są sztabki chyba jakieś złote i wygrasz przypisaną do niego wygraną. Znajdź symbol takiego skrzyni i wygraj dwukrotność przypisania do niego kwoty. I na dzisiaj przygotowałem, będzie to szybki draping również. Dwie takie zdrapeczki. Jeszcze sobie zobaczmy stopnie wygranych. Mamy 10 stopni wygranych. 10, 20, 25, 50, 100, 200, 400, 1000, 15 tysięcy i 400 tysięcy. Więc w tą kwotę najbardziej polujemy w tą kwotę. Proszę chwilkę poczekać, bo jeszcze muszę sobie drapak jakiś skołować. Ok, mamy i zaczynamy od zdrapki numer 1. Przybliżymy sobie jeszcze, zbliżenie sobie zrobimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, drapie się fajnie. I mamy 57, 34, 37, 33 i 46. I lecimy. I mamy 29, 17, 27, obok, obok, nie mam, nie mam, 55, 13 i ostatni szablon.
I teraz szukam. 29, 17, 27, 45, 35. Nie ma niestety. 22, 47, 31, 38 i 32 niestety nie ma. 16, 48, 44, 40, 55, 13 nie ma. 18, 11, 14, 21, 24 niestety nie ma. No i gdzie nam się te ukryły? Gdzieś tu się nam ukryły, ale gdzie? To już nie wiem, już nie będziemy tego... Dobra, nieważne. Dobra, niestety przegraną. Jedyneczkę mamy przegraną. Ok, teraz mamy dwójeczkę i lecimy. Nasze liczby tu. Chociaż żeby połowę się zwróciło, to będę zadowolony, ale różnie to bywa. Mamy 24, nie ma. 22 nie ma. 42 obok. No i już chyba nic nie będzie. Bo już odkryliśmy literki, już przyspieszę. Jeszcze na szybkości to zrobimy. Jedynie może być główna wygrana, ale to jest rzadkie. No i wygląda tak. 41 nie mamy, no 40, 56 nie mamy, 52 nie mamy, 55 nie mamy, 23 nie mamy, 29 nie mamy, 49 nie mamy, 59 nie mamy, 33, 58 nie mamy, 31, 48 nie mamy, 39 nie mamy, 54 nie mamy, 67, 18 nie mamy, 21, 57 nie mamy, no i 13 nie mamy. No niestety dzisiaj pudła, dzisiaj pustaki nam się trafiło, ale nieraz tak bywa. Dziękuję w takim wam razie za ten odcinek. Jeśli wam się miło oglądało, zostawcie łapeczkę w górę, subika, będzie mi bardzo miło. No a ja już was zapraszam na kolejny odcinek ze zdrapek czy też Pokemonów, który może się już niedługo przytrafi. A ja wam życzę wysokich wygranych i miłego dnia. Do następnego razu. Cześć!